Ale ten ma zajęcia. Basen ma teraz
I symbolicznie przekażemy te flagi, które
Nie, na rower pójdzie sam, jak ktoś przyjdzie, to sam. Aha.
Kontynuujemy święta majowe. Wczoraj pierwszego maja, bardzo ważny dla Dzierżoniowa, bo osiemset sześćdziesiąta rocznica powstania parafii Świętego Jerzego i Kościoła, najstarszego budynku w naszym mieście. No dzisiaj święto flagi, drugi maj. Jak widzimy, mieszkańcy Dzierżoniowa dopisali. Jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony, że aż tyle ludzi przyszło, żeby pobrać flagi. Około pięćset flag myślę, że rozdysponujemy dzisiaj tutaj w rynku, a druga tura jest jeszcze w Muzeum Miejskim, gdzie też te flagi będą rozdysponowane. No z roku na rok coraz więcej. Dzisiaj to jest naprawdę takie apogeum. Widzę, że tutaj koło chyba dwustu do trzystu osób już stoi, oczekuje, pewnie będą dochodziły jeszcze osoby. Mam nadzieję, że dla wszystkich wystarczy. Oczywiście tutaj jestem przekonany, że większość tych flag, które dzisiaj zostanie rozdane mieszkańcom, zawiśnie na oknach, będą one świadczyły właśnie o naszym patriotyzmie.